Cześć kochani, witamy na naszym kanale jeszcze raz. E, fajnie, że tu jesteście. E, dzisiaj chcemy pogadać o bardzo wielkiej, dużej, gigantycznej decyzji, która nas czeka i chcemy waszej pomocy.
How can it be such a piece of cake?
E, krótko mówiąc, e, rozważamy przejście na elektryczny napęd.
And your smile is the icing.
I za chwilę o tym.
Loving you is a party. It's sweet, sweet, sweet. How can it be? And you make my candy-coated heart melt. When you take my hand and I am under your spell.
Witamy kochani. Słuchajcie, dzisiaj o bardzo wielkiej naszej życiowej decyzji. E, mówię zupełnie serio, bez ściemy. E, jest to ogromna decyzja, czy i jak e, zamienić naszą łódkę na kompletnie ekologiczną, stuprocentową, zieloną, pływającą chatę, która będzie pływać przy pomocy elektrycznego napędu. Czy wywalić nasz istniejący sail drive i istniejącą śrubę i istniejący diesel i zamienić to na elektryczne silniki. No więc, dlaczego w ogóle robimy ten odcinek? Dlatego, że nie tylko chcemy Wam pokazać, czym tu się spieramy, ale również bardzo byśmy chcieli tych z Was, którzy coś na ten temat wiedzą, mają jakieś doświadczenie na ten temat, żeby również się wypowiedzieli na ten temat, dlatego że jesteście nam mega pomocni. To, co dzieje się na naszym kanale, szczególnie tym angielskim, no bo ten jest bardzo świeży, nowiutki, jeszcze nie mamy takiego tutaj odzewu dużego, jest bardzo było nam pomocne z wieloma rzeczami. Wiele razy były sytuacje, w których rozmawialiśmy o jakichś decyzjach, systemach, rozwiązaniach i nagle ktoś z naszych podglądaczy kochanych nam napisał coś w komentarzach, co kompletnie otworzyło nam oczy na jakieś nowe rozwiązania, więc z góry Wam dziękujemy, jeśli się zaangażujecie w to. No dobrze. Cztery rozwiązania. Jeden, dwa, trzy, cztery. Każdy z nich ma punkt A i punkt B. No więc tak. Co mamy do dyspozycji? Mamy do dyspozycji istniejący Yanmar pięćdziesiąt cztery, który jest aktualnie tu zamontowany, zaraz Wam go pokażę. I mamy do dyspozycji stare nasze Volvo siedemdziesięciopięciokonne, które leżało sobie w garażu przez sześć lat i które możemy w dość chyba sensowny sposób wyremontować szybko i doprowadzić do stanu całkiem fajnej używalności. I mamy również nasz generator trzy kilowatowy Dometic, który jest malutki, no ale jednak jest generatorem. Opcja jeden A. Zostajemy przy tym, co jest, czyli mamy, zostaje Yanmar pięćdziesiąt cztery, Sail Drive S D sześćdziesiąt, Max Prop siedemnastocalowy I jedziemy do przodu. I wstawiamy tylko z powrotem naprawiony generator trzy kilowatowy i tyle. Nic się nie dzieje. Jakie są tego minusy? No po pierwsze, że nic nie zrobiliśmy, e, czyli nie staliśmy się ekologiczni. E, dalej smrodzimy, dalej hałasujemy, dalej się trzęsiemy, e, dalej nie da się dogadać w kokpicie, jak silnik chodzi, bo jest taki hałas. E, dalej wozimy e, trzysta kilo żelastwa plus pięćset kilo diesla e, i cały system e, paliwowy, e, plus e, pewnie z kilkadziesiąt co najmniej kilogramów e, części zapasowych do silnika, tak żeby mieć święty spokój i nie stanąć gdzieś w jakichś krzakach. Opcja B. Wywalamy ten, aha, przepraszam, w opcji A, jaki jest jeszcze minus? W opcji A minus jest taki, że sześć lat temu, kiedy wymieniliśmy e, e, nasze stare Volvo siedemdziesięciopięciokonne na pięćdziesięcioczterokonny Yanmar, krótko mówiąc przegięliśmy troszeczkę w dół. E, łódka e, na prostej, e, że tak powiem, e, wodzie płaskiej, bez e, wiatru, porusza się fantastycznie, jedzie do ośmiu węzłów na pełnym gazie, sześć i pół powiedzmy przy osiemdziesięciu procentach, więc wszystko w porządku niby, tak? Problem jest taki, że jak zawieje od przodu i zbuduje się do tego odpowiednia fala, no to przy trzydziestu węzłach wiatru i odpowiedniej fali poruszamy się już tylko ewentualnie trzy węzły. I to też przy dobrze dociśniętym silniku przy dziewięćdziesięciu procentach. Nie fajnie. Eee, I tu jest ten problem. Łódka fantastycznie żegluje, więc my generalnie żeglujemy i to nigdy nie było jakimś wielkim problemem dla nas, ale raz na ruski rok zdarza się sytuacja, kiedy awaryjnie potrzebowalibyśmy faktycznie wyjechać na pełnym gazie i wy, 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 wyciągnąć się z jakiejś sytuacji, wąski kanał, mocny wiatr z przodu, ewentualnie nawet jakiś prąd w nos. No wtedy przydaje się ten, ten zapas, zapas gazu, tak? Więc jeżeli byśmy mieli zatrzymać się przy dieslu, to raczej e, myślimy nad opcją jeden B. jeden B opcja to jest wyciągnięcie z powrotem Yanmara, którego kupiliśmy, wyremontowanie starego Volvo i wsadzamy silnik siedemdziesięciopięciokonny w miejsce naszego istniejącego Yanmara, w związku z czym mamy bez problemu zapas, e, e, zapas e, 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 gazu, tak? I nie mamy problemów z wyjazdem z jakichś e, ciasnych kanałów, e, z płynięciem pod silnikiem pod e, dość sensowną falę i porządny wiatr. Generalnie sprawa jest załatwiona. Minus taki, że dalej jesteśmy z dieslem, dalej mamy ten sam, e, te same, e, ile tam razem, około osiemset kilo całego systemu z pełnym bakiem, tak? Żelastwa i diesla i dziewięćset kilo tak naprawdę z, z częściami zapasowymi i tak dalej. Oczywiście to też jest kosztowne, no bo trzeba wyciągnąć stary silnik, wlaminować podłoże pod, pod nowy. Nie jest to taka robota na kilka dni, tak?
No i tu rodzi się opcja dwa, trzy i cztery. I mówię o wszystkich naraz teraz, dlatego że wszystkie te trzy, cztery, trzy pozostałe opcje, opcja dwa, trzy i cztery, e, mają e, jedną zasadniczą różnicę między opcją e, od opcji jeden, czyli e, wiąże się z nimi instalacja dwóch niezależnych e, e, motorów, e, silników e, elektrycznych. I one znajdą się tu. Mniej więcej w tej okolicy lądują dwa silniki, jeden silnik z tej strony, jesteśmy teraz na zewnętrznym kadłubie lewym i dokładnie ta sama sytuacja dzieje się na zewnętrznym kadłubie prawym. Czyli w tym momencie zyskujemy napęd kompletnie nie w centrum. I co się dzieje? Wszystkie trzy opcje, dwa, trzy i cztery, powodują to, że nagle mamy super manewrową łódkę, bo nagle z, z, z trimaranu, który ma tylko jeden silnik po środku i który nie potrafi tak właściwie skręcić, robimy z tego właściwie katamaran z dwoma silnikami, który może się kręcić dookoła siebie, jak tylko zrobimy różnicowy napęd i w ogóle jest fantastyczny do manewrowania. Bajka. Druga sprawa. Jeżeli wjeżdżamy w rzeczony już wcześniej kanał najeżony skałami po obu stronach i potrzebujemy z niego wyjechać na pełnym gazie, no to mamy dwa niezależne, kompletnie odizolowane od siebie systemy. Dzięki czemu, jeżeli nawet jeden padnie, to nie dzieje się katastrofa, tak? Jesteśmy w stanie z tego wyjechać dalej na drugim silniku, albo przynajmniej zawrócić i z wiatrem pojechać w bezpieczne miejsce. Więc tutaj a, jest duży plus e, tego napędu takiego pseudokatamaranowego, tak? E, I teraz na czym polega opcja dwa i czym się różni od opcji trzy i cztery? Opcja dwa e, to jest, że bierzemy jeden z istniejących dużych silników, czyli albo Yanmar, albo Volvo, e, dołączamy do niego generator czy prądnicę prądu stałego czterdzieści osiem czy dziewięćdziesiąt sześć woltów i traktujemy to jako system hybrydowy, czyli krótko mówiąc trochę jak Toyota Prius, tak? Czyli że ona sobie ruszy elektrycznie, ale tych akumulatorów ma bardzo niewiele, więc jak tylko potrzebuje więcej gazu albo dłużej musi jechać, to wtedy odpala się momentalnie ten duży silnik, który ma taką dużą produkcję prądu, że jest w stanie na bieżąco produkować zapotrzebowanie, zapotrzebowanie na nawet pełen gaz obu silników elektrycznych. To jest opcja dwa A, jeżeli zostaniemy przy silniku Yanmar, dwa B, jeżeli zostaniemy przy silniku Volvo. I to już tylko zależy od, od tego, jaki, jaką moc potrzebujemy do danych silników. Opcja trzy.
Troszkę bardziej środowiskowo fajna. Aha, wracając jeszcze do opcji dwa, co, jaki jest minus jeszcze opcji dwa? No to, że zostaje to całe żelastwo, tak? Nie robimy żadnych tak naprawdę oszczędności tutaj na wadze, a wręcz przeciwnie, dodajemy wagę, bo dodajemy wagę elektrycznych silników, e, dodajemy wagę przynajmniej jakichś dodatkowych akumulatorów, bo jakieś muszą być, nawet jeśli to jest system hybrydowy. A natomiast zostaje nam cały jeden wielki silnik, zostaje nam cały system em, paliwowy i wszystkie części e, zamienne do dużego silnika. Więc jak na mój gust to nie jest taki hit. Opcja trzy. Pozostajemy przy e, naszym generatorze, który e, jest niejako pomocą do istniejącego napędu elektrycznego i, i systemu elektrycznego. E, Jest to trzy kilowatowy generator, więc to nie jest generator, który jest w stanie wygenerować tyle e, e, za, pełne zapotrzebowanie na te silniki. Nie jest w stanie nawet wygenerować tyle, żeby one nawet powoli jechały na tym generatorze, ale jest w stanie przedłużyć autonomię. W związku z czym, <clears throat> w związku z czym, e, jeżeli mamy powiedzmy baterii na, nie wiem, trzy godziny autonomicznej e, e, jazdy na elektrycznych silnikach, na autonomicznego płynięcia, to powiedzmy, że ten generator wydłuży nam, nie wiem, do czterech albo pięciu godzin. Nie jest to nic wielkiego. Opcja trzy B. Sprzedajemy ten generator, kupujemy duży generator, powiedzmy dziesięcio czy piętnastokilowatowy. Radykalnie wzrasta nam ta autonomia. Powiedzmy, że podwaja się czy potraja ten czas, który możemy non-stop jechać na, do wyczerpania baterii e, silnikowych. Oczywiście tutaj też zależne jest to, ile użyjemy tych baterii silnikowych, tak? Bo możemy mieć większą autonomię na bateriach i może to dużo dłużej trwać, zanim wyczerpiemy je do zera. E, dalej nie jestem wielkim fanem tego, już mi się bardziej podoba ten, ta opcja, ale też nie jestem do końca wielkim fanem tego, bo mimo wszystko zostaje coś pierdząco śmierdzącego z olejem i z dieslem i z systemem e, e, paliwowym. Niemniej jednak jesteśmy w stanie już ten pięćsetlitrowy gigantyczny e, bak zamienić na przykład na dwustulitrowy plastikowy gdzieś tutaj z tyłu i robi nam się miejsce pod salonem, gdzie możemy już wtedy mieć tam na przykład akumulatory, możemy mieć też dodatkową lodówkę, e, zamrażarkę, cokolwiek, tak? E, opcja cztery, moja ulubiona. Opcja cztery, moja ulubiona. Wywalamy wszystko, co smrodzi, pierdzi, robi hałas i jest nieekologiczne. I zostajemy z wersją kompletnie, absolutnie, totalnie autonomiczną, elektryczną. To ma swoje ogromne plusy, które już widzimy, tak? Jesteśmy totalnie zieloni, sto procent, cisza, spokój e, i zero, e, zero zapachu, zero smrodu, zero dwutlenku węgla, tlenku węgla i wszystkiego innego, co, co, co produkuje diesel. Również odpada nam około osiemset do dziewięćset kilogramów <clears throat> e, żelastwa, tak? Oczywiście duża część z tego będzie musiała być zastąpiona akumulatorami. E, osiemset do dziewięciuset kilo, może tego nie będzie aż tyle, ale teraz tutaj rodzi się chyba najwięcej pytań przy tej opcji, dlatego że pytanie, jaką chcemy mieć autonomię. Jeżeli nie musimy nigdzie być na daną godzinę, jeżeli nie potrzebujemy mieć tego spokoju, że w razie gdyby się obróciła pogoda, to spoko, włączamy duży silnik, jedziemy i dojeżdżamy i tak na tą godzinę, co trzeba, na to miejsce, co trzeba, tak? Jeżeli to nie ma, tego, to, tego nie ma, no to w zasadzie możemy się zdecydować na tą opcję, tak? Oprócz jeszcze jednego scenariusza. Jeżeli raz na jakiś czas będziemy musieli przepłynąć na przykład coś takiego jak kanał pan, Panamski lub kanał Kiloński, no to nagle się okazuje, że nie mamy tej autonomii, żeby popłynąć osiem godzin na silniku. I tu się robi też problem, tak? Oczywiście kanał Kiloński na przykład można łatwo ominąć, bo można popłynąć dookoła Danii, ale już kanał Panamski nie za bardzo, bo e, kanał Panamski musielibyśmy płynąć dookoła Ameryk, tak? Więc ten numer nie przejdzie. E, z drugiej strony pakować jakiś gigantyczny autonomiczny system, który jest w stanie dwanaście godzin płynąć na, na akumulatorach, tylko z tego powodu, że raz na pięć lat przepłyniemy przez jakiś kanał, który to potrzebuje, no być może to też jest nonsens. Może łatwiej jest po prostu wynająć holownik, tak? Nie mam pojęcia. Trudno mi powiedzieć w tym momencie. I tu bardzo fajnie by było, gdybyście powiedzieli, co o tym sądzicie, bo być może na, prowadzicie nas jakiś, na jakiś temat, który, którego jesteśmy nie, nie jesteśmy w stanie teraz nawet wymyśleć, tak? E, natomiast, e, ale to są, to są tylko te kilka rzeczy, które nas trzyma przed tym, żeby e, pójść w totalnie elektryczny napęd bez żadnego e, zabezpieczenia w postaci diesla lub generatora, tak? E, jest jeszcze jedna rzecz, która nas <clears throat> zupełnie realnie trzyma przed tym, żeby pójść w kompletnie elektryczny, to jest e, niezawodność tych systemów. Bo z jednej strony silniki elektryczne jako takie same w sobie są nieprawdopodobnie niezawodne, to jednak całe te systemy kontroli, zabezpieczeń przed przegrzaniem, przed, przed przeładowaniem, przed no, jakimikolwiek innymi historiami, to jest wszystko cały czas strasznie nowe, to są strasznie nowe systemy. E, tutaj najwięcej jest pięć dziesięć lat może doświadczenia przy niektórych, u niektórych producentów i oni dalej jeszcze wszystko ustawiają, kombinują i tak dalej, i tak dalej. Nie jesteśmy pewni, na ile te systemy są czymś, na co możemy, na czym możemy całkowicie stuprocentowo polegać, tak? Um, oczywiście fantastycznie, bo <laughs> dalej jest to żaglówka, więc jeżeli wszystko się skicha, no to dalej możemy postawić żagle i dopłynąć prędzej czy później w to miejsce, gdzie potrzebujemy dopłynąć i później zastanawiać się nad tym, co się zadziało, tak? Ale nie chcielibyśmy wylądować gdzieś pośrodku Polinezji Francuskiej bez napędu i z ciemnym domem, tak? Więc chcemy to zrobić jak najmądrzej, Używając wszystkich możliwych informacji, jakie nam są dostępne. Więc tutaj jeszcze raz jesteście nam mega potrzebni. Będziemy bardzo wdzięczni za wszelkie informacje, jakie macie na ten temat, wszelkie wasze doświadczenia, wszelkie sugestie. Wszystko, co wiecie na ten temat, będzie super. Także bardzo Wam dziękujemy. Bardzo się cieszę, że zobaczyliście i posłuchaliście tego, z czym się teraz spieramy. Do następnego odcinka. Hej!
Żona tylko przypomina, że miałeś pokazać silnik w kokpicie.
Miałem pokazać silnik. Dobra, idę pokazać silnik.
No to chodźcie, nie no, chcecie, chyba będziemy, no cały czas w jednym miejscu ten kadr.
Chodźcie. Kochani, w opcjach, we wszystkich opcjach chciałem Wam tylko pokazać, z czym mam do czynienia, jeśli chodzi o przestrzeń. Tutaj mamy taki szybki podgląd. Aktualnie generator jest wymontowany, więc mamy bardzo dużo miejsca. O! Hop, siup. I jesteśmy w, silni- w komorze silnika. Tutaj normalnie mieszka generator i normalnie był jeszcze zapasowy bak paliwa. Tutaj mamy aktualny silnik, czyli w opcji jeden A to po prostu zostaje na swoim miejscu, dzięki, do widzenia, sprawa załatwiona. W opcji dwa możemy ewentualnie to przerobić na wielki generator prądu stałego, tak? W opcji trzy to wylatuje, zostaje tylko generator. W opcji cztery jest tu imprezownia. <laughs> No, nie, w opcji cztery bez jaj. W opcji cztery tutaj tak naprawdę nie ma nic, mogą być ewentualnie akumulatory, zależy jak będziemy chcieli rozmieścić wagę, ale raczej waga pójdzie bliżej masztu. Co się wtedy dzieje? Mamy tutaj mnóstwo miejsca, po pierwsze. Po drugie, nagle wylatuje zbiornik paliwa, który jest pod salonem i robi nam się całe jedno takie półpiętro miejsca, gdzie możemy mieć właściwie otwieraną klapę w salonie, w której możemy sobie wchodzić i mieć tam lodówkę, zamrażarkę, akumulatory, cokolwiek jeszcze tam jest. Naprawdę mnóstwo miejsca. Więc i odpada mnóstwo wagi. Także, no, jakby to powiedzieć, wiele z tych opcji jest dość kuszących. Mm. Także
Także tego. Także koniec.
widzicie, z czym się spieramy. Jeśli nam w tym pomożecie, w tych sporach i, e, i pomożecie nam w, w wyborze, w mądrym wyborze i bezpiecznym wyborze na przyszłość, jak również mam nadzieję ekologicznym, to będziemy Wam bardzo wdzięczni.
Spieramy się?
E, Komentujcie ze swoimi pomysłami, lajkujcie i subskrybujcie. Jak subskrybujecie, to pamiętajcie, naciśnijcie ten taki dzwoneczek i tam później jest opcja, że powiadomienia wszystkie. Bo tak, świąte, świątecznie.
Świątecznie.
O właśnie, już się święta zbliżają. Bardzo Wam dziękujemy. Do zobaczenia w następnym odcinku. Hej.
Kurde, słuchajcie, jestem dzisiaj bardzo dumna z mojego męża, bo dzisiaj prawie słowa nie powiedziałam, na koniec musiałam powiedzieć, ale musiałam go po prostu pochwalić, bo poszło mu świetnie. Zgadzacie się, że nieźle poszło? Nieźle gada, ma gadany chłopak, co?
Magadane, magadane skubaniec.
A jak chcecie poćwiczyć angielski e, techniczny, to e, kliknijcie na nasz kanał angielski SailOceans i tam też będzie artykuł wywiad o tym e, właśnie w Diesel versus Electric. I wtedy co? I wtedy jeszcze poznacie całe techniczne słowo, bo skubaniec jest dobry w tym. No. <laughs> <laughs> Dzyń, dzyń, dzyń.
A jak, a jakby się okaza- a jakby się okazało, że kupujecie łódkę albo potrzebujecie doradztwa, to zapraszamy na loving yachts kropka com.
I ho, ho, ho. A no tak, tak, tak. Jakbyście szukali y, osoby, które, które mogą Wam pomóc wybrać łódkę i ruszyć świat, to zgłoście się do nas. No.
Hej, trzymajcie się, dzięki, pa.
<laughs> Hej.
Segredos vem da floresta de luz, Pachamama, Pachamama. Abre a consciência dos seus filhos a crescer.